Siema wszystkim. Ja właśnie wstałem. No i co? I parzymy yerbkę. Czekajcie. Parzymy yerbkę z rana. I za chwileczkę lecimy na trening. Cyk. Cyk. O. Yerbka na rozbudzenie. Ja za chwileczkę lecę na trening. I dzisiaj wjeżdżają martwe ciągi. A wam jak tam? <clears throat> Dzionek się zaczął. Napiszcie jakiś komentarz pod filmikiem. Ja poczekam, aż yerba się zaparzy i za chwileczkę ją wypiję i lecę na trening. Dobra, wjeżdża yerba i lecimy na siłkę, także za chwileczkę się z wami zobaczę już na miejscu. Haha. O, to jest moja przedtreningówka, także dawka energii na cały dzień. Dobra, za chwilę się widzimy. No i teraz grzejemy się na sztandze sto dwadzieścia kilogramów, ale dzisiaj skończymy na stu czterdziestu, wyżej nie, bo pomału wracam, tak jak mówiłem. Wszystko pomalutku. Już trochę zajechany jestem, ale daję radę. Także zostańcie z filmikiem do końca, ja tu kończę trening. Tak jak mówię, trzeba przyzwyczaić tutaj organizm do ciężarów. Na razie małe ciężary i systematycznie będziemy sobie dokładać. No zobaczymy, mam już troszeczkę pomysłów. Oczywiście słucham kogoś dobrych rad. No i działamy, działamy. Cel znowu wrzesień, Federacja X P C, Mistrzostwa Polski.
Chcę poprawić swój wy-, wynik z tamtego roku. Mam zaliczone sto sześćdziesiąt kilogramów. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie w tym roku także. Dobra, ja idę kończyć trening. Za chwilę się odezwę do was. No i koniec, koniec treningu. Jak widzieliście, ostatnie moje podejście sto czterdzieści na trzy razy. Także mówię, wracam pomału. Nie ma tutaj jakiejś spiny, nie ma dużych ciężarów. sto czterdzieści trzy razy. Myśl, mi się wydaje, że taki spoko wynik jak na początek na razie. Mówię, systematycznie coś będę do sobie dorzucał. Mam nadzieję, że podobał się mój trening. Oczywiście tutaj macie tylko urywek z treningu. Nie robiłem całego filmiku. No i będę wam kręcił tutaj jakieś luźne vlogi, nie? Tak jak widzieliście, rano Jerbka wjechała. No i teraz, teraz co, wróciłem. Wiedzie jakieś śniadanko. No i wam chciałbym życzyć miłego całego tygodnia. No i zachęcić was do uprawiania sportu, niekoniecznie do dźwigania ciężarów, bo kto co lubi, ale ogólnie poćwiczyć, poruszać się, czy na świeżym powietrzu, czy w domu, czy na siłowni, czy na macie. Tak jak mówię, zachęcam, żebyście nie siedzieli w domu. No ja już uciekam. Wróciłem właśnie przed chwileczką do domu. Tak jak już wspomniałem, śniadanko wiedzie. No i teraz odpocząć i do pracy. A wy zostawcie komentarz pod filmikiem, jakie filmiki chcielibyście u mnie zobaczyć. Także może, może coś uda mi się skręcić dla was. Już niedługo wybieram się w pewne miejsce. Odwiedzę fajną siłownię. Także zostańcie, zostańcie z moim kanałem na dłużej.
I mam nadzieję, że będzie się wszystko podobało. Także dziękuję wszystkim tym, którzy są ze mną dłużej. Teraz już postaram się regularnie wrzucać filmiki, o ile będę mógł. No i wszystkich zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Bo ja już teraz będę uciekał. No i życzę Wam dobrego tygodnia, miłego dzionka. No i widzimy się za tydzień. Jeszcze może jakiś shortcik wpadnie na kanał, także obserwujcie, zaglądajcie na mój kanał i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, pozdrowionka, Mrówa Master.